Michał, po pierwsze niejednogłośna decyzja, więc powiedz, jak w twoich y, oczach wyglądała ta walka?
W moich oczach wyglądało to tak, że pierwszą rundę przegrałem na punkty dziesięć dziewięć, a drugą i trzecią wygrałem. Drugą dziesięć dziewięć i myślę, że trzecią mógłbym nawet punktować dziesięć osiem, ponieważ była tam już chyba moja pełna dominacja.
To może ja zapytam, co w, co w tej rundzie w pierwszej nie zagrało?
Eee, troszeczkę byłem spięty, jak to zawsze na początku walki. Eee, obawiałem się troszeczkę ciosów e, Hracho, chciałem tylko troszeczkę wyczuć, ale kiedy udawało mi się te jego bardzo mocne ciosy sierpowe zbierać na gardę, to już byłem, tak że tak powiem, spokojny i po prostu zacząłem robić swoją robotę.
No właśnie, dostałeś dość, dostałeś dość, dość sporo tych mocnych ciosów. Czy któryś z nich zachwiał cię tak mocniej, że poczułeś, że musisz się otrząsnąć, bo za chwilę będzie koniec?
Na szczęście mam dobrą gardę, mocną gardę, także większość tych ciosów, one gdzieś się ocierały o gardę, także nie było ciosu, które bezpośrednio do, dochodziły do mojej głowy, także aż tak mocno no, nie, nie, no, nie wstrząsnęły, także miałem cały czas świeży umysł i tak naprawdę po pierwszej, drugiej rundzie nie byłem aż tak mocno zmęczony. I to też dało, dało znać w trzeciej rundzie, gdzie mi się wydaje zdecydowanie miałem lepszą kondycję niż Hracho.
Ja chciałem cię zapytać o tą Kimurę. E, Ona była niedokładnie dopięta, czy dlaczego on e, z, z niej wyszedł? Nie Kimurę, tylko balachę, przepraszam.
Ehm, Powiem szczerze, nie wiem, czemu on wyszedł z tej balachy. Miałem ją mocno zapiętą i jeszcze przełożyłem jego rękę sobie przez udo, także ona była jeszcze bardziej dogięta. Wydawało mi się później w ostatnim momencie, że on skręcił nadgarstek, także ta dźwignia troszeczkę tak nie działała jak, jak powinna na, na, na staw łokciowy i dlatego udało mi się ją wyciągnąć, ale no, ciągnąłem z całych sił. Chwała mu za to, że, <laughs> znaczy chwała, no, plus dla niego, że tego nie odklepał. Jest mocnym zawodnikiem, i, ale cieszę się, że wygrałem tę walkę.
Jesteś pierwszym w historii Xcage mistrzem. Powiedz, jak się czujesz z tym, z tym faktem, jak, jak ci się podoba pas twój?
Pas bardzo fajny, troszeczkę za duży, jak żeby wyjść na ulicę, ale cieszę się, że mam ten pas. Jest to już drugi pas z mojej kolekcji. Mam nadzieję, że nie ostatni. A najbardziej cieszę się z wygranej walki, bo to jest dla mnie najważniejsze, żeby po prostu wygrywać kolejne walki.
Michał, jakie plany na przyszłość?
Na razie zdecydujemy z moimi trenerami, czy w tym roku, do końca roku odpoczywamy, czy jeszcze stoczę w tym roku jedną walkę. Stoczyłem już w tym roku trzy walki, także już troszeczkę roboty było zrobionej. Chciałbym troszeczkę odpocząć i zobaczymy, podejmiemy decyzję niedługo.
No właśnie, a powiedz, jak twoje kolano, bo wiemy, że w ostatniej walce tam troszeczkę było z nią problemów. Powiedz, czy teraz już po tej walce z Prochazką teraz czułeś się dobrze, nie było żadnych problemów w tej walce?
Na szczęście nie, nie było problemów, ale cały czas miałem to w głowie, że ta noga jest jeszcze nie do końca tak sprawna, jak powinna być. Oczywiście mój rehabilitant, cudotwórca mówił, że wszystko jest ok, ale cały czas w głowie gdzieś to jest, że ta, że ta łąkotka jest, była pęknięta. Troszeczkę się tego obawiałem, ale starałem się o tym nie myśleć i po prostu iść do przodu, robić swoje, to co najlepiej potrafię, czyli obalić i miażdżyć w parterze.
Ta walka z Czechem, taka dość pechowa, no złapałeś kontuzję. Uważasz, że jakoś to się odbije, odbiło na twojej karierze?
Odbiło się dosyć mocno, bo miałem takie troszeczkę, nie, może nie, niezbyt oficjalne, ale gdzieś tam po kątach było mówione, że dostałbym szansę walki w największej organizacji na świecie. Także troszeczkę to pokrzyżowało moje plany. No ale co się odwlecze, to nie uciecze. Może mam nadzieję, że też się wróci. A jeżeli nie, to będę się bił na, na wszystkich galach, bo lubię się bić.
No teraz po, po, po dzisiejszej walce, jak szedłeś tutaj do, z powrotem, to bardzo duża grupa ludzi ci gratulowała, ty się bardzo do, z nimi cieszyłeś, ale e, najwięcej mówiłeś do swojego narożnika, że gdyby nie oni, to, to byś tej walki nie wygrał. Chodziło tylko o to, że dali, dawali ci dobre wskazówki, czy takie właśnie wsparcie mentalne, że czułeś, że tam jest Cipek, że tam jest Bagi i że to oni robią robotę?
Najważniejsze jest to właśnie, że oni tu dzisiaj byli, bo właśnie jak teraz nawet powiedziałem, to aż mi ciarki przeszły. Nie, to jest nie do opisania, jakie potrafią dać wsparcie chłopaki po prostu samym tym, że tutaj są. Po prostu to, że oddychamy wspólnym powietrzem, że oni tutaj chodzą za mną krok w krok, są moim cieniem, że cały czas są przy mnie, nie ma chwili zwątpienia, jak oni są ze mną. Jak siedziałem sam w hotelu, były momenty zwątpienia, oczywiście musiałem sobie sam z tym radzić, ale kiedy oni już przyjechali dzisiaj, kiedy ca-, cała ta moja ekipa tutaj była z berserkerów i ponad czterdzieści osób na widowni, to już nie miałem chwili wątpliwości, wiedziałem, że, że tam wchodzę i robię swoje. I naprawdę chciałem im bardzo mocno podziękować, bo to, że oni tutaj się byli, to, to jest ich zasługa, że wygrałem.